Mi faktycznie napisał, że on może być z nią na jednym oknie. I tyle. Cytując też, zapytałam się go, dlaczego Klaudia używa Telegrama, skoro, powiem wam, mi się Telegram kojarzy z taką aplikacją do pisania o nielegalnych rzeczach. Może ja mam takie doświadczenie. I cytuję odpowiedź Eryka z dzisiaj. Cytuję. Używa, bo ja mam i chce się ten debil do mnie dobić. Czy tak mówi osoba, która gdzieś tam chciała coś budować z drugą osobą? Czy ta osoba wyzywa drugą, cześć Julka, czy ta osoba wyzywa drugą od debili, od nie wiadomo czego? Teraz nie, teraz ty nie przesadziłaś, bo ty nadal robisz to samo, nadal w tym samym stopniu. Więc Klaudia, to jest absurd, że ty zmieniasz w ogóle co pół roku numery, gdzie twierdzisz, zasłaniasz się, że masz taką taryfę. Dziewczyno, ja w Playu jestem od 4 lat. Przez 4 lata, jak przedłużałam umowę, nie zmieniłam swojego numeru ani razu, więc jaką ty musisz mieć umowę i taryfę, że ty musisz, że wymaganiem jest zmienianie numeru i to aż 4. Dzisiaj założyłaś kolejny. Moi mili, naprawdę, Eryk mi też napisał, że piszą do niego osoby, którym Klaudia się żali. Dokładnie. Którym Klaudia się żali, że to nie jest twój stały numer, Klaudia. Sama mi powiedziałaś, że miałeś 4 numery. Poczekajcie, bo chciałam coś powiedzieć. Aha, że do Eryka piszą różne osoby, że Klaudii jest smutno, przykro i tak dalej. Klaudia, jesteś bardzo naiwna i głupia, powiem to po raz kolejny. Tutaj jesteś głupia, bo dajesz się robić w bambuko chłopu, który macie po prostu w dupie. Więc zaprośmy tutaj Eryka. Eryk, bardzo proszę, wyślij mi zaproszenie, żebyś się mógł <laughs> odnieść do tego, co powiedziałam, żebyśmy mogli się podpytać gdzieś tam jeszcze o więcej rzeczy i żebyś ty mógł wyrazić swoje zdanie, swoje 5 groszy. Jeżeli tutaj jesteś. Oczywiście jest wyrachowany. Wyślij mi proszę zaproszenie. O.
Halo?
No halo, halo, witaj.
Cześć.
Miło cię widzieć.
No to
Dobrze mnie słyszeć w miarę, czy tak sobie?
słyszę cię bardzo dobrze, natomiast bardzo proszę, żebyś się teraz na razie nie skupiał przez czas wyjaśnień tutaj na komentarzach. Będziemy potem się pytać i będziemy...
Okej.
Więc odnieś się do tego, co powiedziałam, co tutaj wszyscy ci zarzucają. Wybijanie się, to niestety tak to, Eryk, wygląda. Tak chyba jest.
No wiesz co, tak możesz odebrać jak najbardziej.
Mhm.
Właśnie nie wiem, od czego zacząć, szczerze mówiąc, bo ty w sumie wszystko poruszyłaś, wszystkie naraz.
Może od początku całej twojej genezy relacji z Klaudią. Czy ty jej naobiecywałeś coś więcej? Dlaczego nie mówiłeś nigdy o tym, że w Księdze Gości Patrycji podpisałeś się tak, jakbyście byli parą? Więc Klaudia miała opcję, znaczy nie miała opcji, tylko miała prawo myśleć, że jesteście parą. Po prostu jeżeli już żądamy wyjaśnień Klaudii, to chcielibyśmy też usłyszeć ciebie, bo to jest istny cyrk, to co tutaj się dzieje. Razem jesteście dla siebie tacy turbotoksyczni, nie ma takiej toksyczności w Czarnobylu nawet. Więc słuchamy od początku do końca. No i też chciałabym, żebyś odniósł się do zarzutów o te multikonta, bo raz mówisz, że jest, raz mówisz, że nie ma, coś tam, coś tam, więc słuchamy.
Powiem tak, na początek, że impreza nas połączyła mimo wszystko. Znaczy, ale połączyła tak, że ta kłótnia, co mieliśmy, każdy wie, o co chodzi, nie? A tą kuchnię, kłótnię. Teraz zestresowałem się trochę.
No spokojnie. Od A.
Trochę nas to połączyło, ale nie, połączyło takim względem, że się pogodziliśmy. Zadzwoniłem do niej kiedyś potem prywatnie, bo mamy ważną sprawę do ogarnięcia, bo już pewna osoba chciała bardziej wymącić nam. Prywatnie, ale nie powiem ci kto, żeby nie było potem kolejnej dramy.
Okej.
Jakoś się pogodziliśmy, no okej, porozmawialiśmy kilka dni z rzędu, po parę godzin. Potem się okazało, że to impreza będzie, nie? Ja byłem w szoku, że potem, że Klaudia będzie na tej imprezie, bo Dominik wtedy mi napisał, Eryk, ty Klaudia będzie gościem. Ja mówię, no była drama między nami, nie?
Mhm.
Więc potoczyło się, ogarnęło się wszystko. No i powoli, powoli doszło do imprezy, nie?
Okej.
Ale to nie wiem, co dalej poruszyć. Tak, żeby każdy wiedział, o co chodzi. No wiadomo, spotkaliśmy się. Już zdjęcia nam robili, prawda? Wiadomo, każdy widział.
Jakbyś mógł tylko ten mikrofon jakoś ułożyć tak jak wcześniej, bo bardzo słabo cię słychać.
Okej, teraz lepiej?
Tak, tak.
Dobra. Wiesz, no, zanim się spotkaliśmy w Warszawie, no to wiadomo, zdjęcia były, no widzieliście na grupach, nie? Prawda o Klaudelizie i tak dalej.
Mhm.
Potem wiesz, no chodziliśmy w Warszawie, tam zwiedzaliśmy, no my po prostu spędzaliśmy ze sobą czas, nie? Mimo wszystko. Lepiej, gorzej, ale było.
Mhm.
No i potem się spotkaliśmy z Dominikiem, z gwiazdami wieczoru różnymi też, nie powiem jakimi, bo to, no to już prywatne rzeczy, nie?
Mhm. No.
Wiadomo, potem do hotelu pojechaliśmy, tam Klaudia się ogarniała, ja poszedłem do centrum handlowego, no kupiłem pierdoły takie.
O, właśnie tutaj ktoś, dużo osób napisało, że spaliście w jednym pokoju i teraz jeżeli ty zarzekasz się, że nie było tutaj perspektywy na związek, ja nie rozumiem, dlaczego jakby uzgodniliście, że śpicie w jednym pokoju. Ja oczywiście nie żądam tłumaczeń, żebyś ty mi mówił, co tutaj robiliście, absolutnie nie chodzi o to. Tylko dlaczego w ten sposób też dałeś jej na coś nadzieję, bo dla mnie spanie w jednym pokoju kobieta, mężczyzna, no to jak się nie jest razem, ani się nie kręci ze sobą, ani nic takiego, to to jest dla mnie troszeczkę dziwne, może tylko dla mnie, natomiast chcielibyśmy też usłyszeć, dlaczego i dlaczego zgodziłeś się na imprezę, skoro było między wami źle, a do tematu prawdy o Klaudelizie zaraz też przejdziemy.
Mhm. Mhm. Dobra, okej. Wiesz co, na początku miałem oddzielny hotel sobie wziąć, ale ogarnęło się nam, że po prostu będzie taniej i po prostu tak ugraliśmy, że w jednym hotelu.
Mhm.
I tak wyszło, no. I Klaudia się zgodziła, nie było problemu z tym, Dominik się zgodził, wszyscy się zgodzili. To co mieli wiedzieć. Boże. Potem Klaudia coś napisała i mnie, już nie wiem, czy to ten...
Skup się na rozmowie, nie czytaj.
Dobra, coś tam więź, dobra, nieważne. Po prostu spaliśmy w hotelu, w jednym pokoju, ale nie w tym samym łóżku, od razu mówię, żeby nie było, bo już tyle osób się pytało to samo, że no. Tak, kwestie finansowe, tak jak jedna osoba napisała, tak. Ale po prostu, no, było spoko, ale no wiesz, no Klaudia też się zapominała trochę w hotelu, no, zapominała różne rzeczy, no, a to wiesz, to nie dziwię się. Wiesz co, kurczę, no, wiesz ile osób podchodziło do niej w Warszawie, no to nie dziwię się, że czemu się gubiła i tak dalej, nie? Potem była impreza imprezą, Boże, Klaudia jest... Dobra, dobra, sorry, czytam te komentarze już.
Nie czytaj, nie czytaj.
No po prostu, wiesz, no kwestia finansowa, no pewnie Klaudia teraz powie, o, tak czegoś nie było. Przed imprezą na pewno mówiłem co najmniej 10 razy, że żadnej miłości nie będzie. To jej mówiłem tyle razy, że kurwa mało, tak powiem.
No dobra, tylko...
Powiedziałem, że to może być przyjaźń, mogę być jej znajomym, mogę być przyjacielem, ale nie po prostu jakimś kochankiem, to nazwijmy wprost.
Okej.
No ale jak widzisz, no.
Właśnie, ponoć, bo to mnie bardzo zastanawia. Mówisz, że nie byłoby żadnej miłości i tak dalej, ale w księdze gości napisałeś, że coś tam, jednak napisałeś coś takiego, co sugerowało, że jesteście parą, bądź nią za chwilę będziecie. Tak samo na live'ie zachowywaliście się tak.